Maryja słusznie nazywana jest tą, która oręduje za grzesznikami, bo jako Matka Chrystusa dobrze wiedziała, jak bardzo rani grzech. Ona stała pod krzyżem swojego Syna i wiedziała, dlaczego Chrystus musiał ponieść tak wielkie cierpienie. Ona jako matka wszystkich grzeszników dobrze wie, jak boli każdy upadek. Jak piękną więc jest tradycją polskiego Kościoła, że czas Adwentu, czas nawrócenia spędzamy przy sercu Matki, wsłuchując się w melodię jej życia, wsłuchując się w melodię jej wiary. I często, choć błędnie, z lękiem patrzymy na Boga, to pomimo swej grzeszności z nadzieją zawsze patrzymy na Maryję. Jak wiele było świętych w naszym narodzie, którzy jej zawierzyli, którzy jej powierzyli swoje życie i którzy dzięki niej rozpoczęli drogę swojego nawrócenia. Jednym z nich był Honorat Koźmiński, niezwykła postać, intelektualista, urodzony w rodzinie szlacheckiej. Jego pobożna matka, jak święta Monika, chciała, aby wszystkie jej dzieci żyły miłością do Boga i do Ojczyzny. Wierzyła, że jej syn, jeśli zdobędzie wykształcenie, będzie mógł się jeszcze lepiej przysłużyć narodowi polskiemu, który w tamtym czasie był pod zaborami, które na trzy części rozdzierały naszą ojczyznę, walcząc nie tylko o ziemię polskie, ale i o serca Polaków i o ich wiarę. Honorat jednak w czasie nauki traci wiarę, odstępuje od Kościoła. Jedną z wymownych scen jest ta, którą sam zapisał, jak w dzień Wielkiego Piątku stał pijany przed kościołem, kiedy ludzie kierowali swoje drogi do świątyni i jadł kiełbasę, drwiąc z tych, którzy szli oddać cześć Bogu.
Sam powtarzał, że nie ma takiej mocy na niebie ani na ziemi, która by mogła znów go wprowadzić w próg Kościoła katolickiego. Jego ziemska matka nie ustawała w modlitwach o nawrócenie swojego syna. I przyszło więzienie. Został uwięziony za ruchy patriotyczne, a tam w więzieniu, gdzie nie miała dostępu jego ziemska matka, zjawiła się Matka Niebieska. To ona w jednej godzinie sprawiła, że postanowił porzucić swoje dawne życie i oddać się na wyłączną służbę Bogu, przywdziać habit zakonny i służyć przy ołtarzu Chrystusa i głosząc wszystkim cześć dla tej, która wybawiła go z więzienia, nie tylko tego ludzkiego, które jeszcze byłoby do zniesienia, ale tego większego więzienia, więzienia grzechu. Przychodzi nam w dzień Adwentu prosić za siebie, prosić także za tych, którzy nie proszą. Pyta, która wstawia się za grzesznikami, stawiła się za nami i za tymi, którym grzech usta i serce zamknął. Niech Maryja, pojednawczyni grzeszników, wyprosi nam tego dnia, tego Adwentu tę łaskę, byśmy przy jej sercu jeszcze raz z odwagą popatrzyli na Boga i z odwagą wyznali nasze grzechy, a przez to stali się znów ludźmi wolnymi. Amen.